Dobra, os- ostatnia już żelka. Kurwa, ostatnie dwie, ja pierdolę, całą, całą opakowanie żelek zjadłem.
Marking contract.
O, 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 o!
That's a hard copy.
O!
Your team leader. Set a drop point for your squad, soldier.
Tak, tak, tak. Co ty znowu mówisz? Ej, dobra, kurwa. Ja pierdolę, ale się zajebałem. Lelelelelelelelele.
You're clear to engage all hostiles.
Kończ już kurwa melać tym ryjokiem, ja pierdolę. <laughs> Pierdolony kurwa, mela tym kurwa.
Hmm.
Jak ja idę czasami do Marcina, to kurwa tak konie czasami nie, nie melają, kurwa jak on.
Nie macie, nie macie pojęcia, jak mnie to nie interesuje, co mówicie.
Mela i mela. Niam, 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 niam. <laughs>
Ach. A Radek tam walczy z bombą.
Od dzisiaj mgły, kurwa.
I patrz, i nikt nie wie tego kontraktu, co za kurwa.
Changing mags.
Chodź, chodź go zajebać, ale ja sobie graty pozbieram.
No idę po niego.
<laughs>
<laughs> Lolololo.
Positive I D on the bounty targets. Hunt them down.
Krystek, weź tam to zajeb go. Najbliżej.
A tam się kurwa aż buty popaliły. Ja pierdolę, jaki skin. Ale fajny miał skin, no.
Grenade, get back!
Musiał iść do lobby jeszcze przyszedł. Mówię, że fajny skin miał, ale musiał już iść do lobby. To go zajebałem.
All bounty targets are K I A. Well done.
Loading fresh mag!
<laughs> Duszek w formie, duszek w formie. Tutaj nie ma żadnego przypadku, tu nie ma żadnego przypadku.
Get your squad to the safe zone. Leave no one behind.
Tam jest gościu. Trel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 e. Chodź tu, kurwa.
<laughs>
Leżysz tam sobie, trelelelelele, już idę po ciebie.
Coordinates marked.
A już zostaw papę. Ty, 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 dawaj, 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 kasy, dawaj, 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 ty.
Kupimy bezpa, panowie? Wrócicie? Chodźcie, wróćcie na sklepik, co? Kupimy bezpa.
Nie.
Pomocy. Pomocy, kurwa.
Radziu!
Kurwa, kim...
Jak ty tak daleko jesteś, no to kurczaki, no kurde.
Ja wiem, ja wiem, wiem, wiem. Biegnę.
No już lecimy, lecimy, ja przynajmniej lecę, kurka. Ty, tyry, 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 ty, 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 biegniemy.
Hmm, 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 hmm.
No właśnie, właśnie, no, no, no.
Tum, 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 tum.
Ah, wrong target! Check your fire! Changing mag!
Co ty myślisz, że sam jestem, kurwa? Nie, ja tu mam kolegów, halo. No dobra, amo mi się skończyło, kurwa.
Chodźcie, kupmy bezpa, kupmy bezpa. <laughs> Kupmy bezpa.
Don't shoot at friendlies!
Chodźcie po te jebane B S P, kurwa, cebule.
Ale biała czy czerwona?
Czerwona.
Czerwona to do sałatek, pamiętaj, kurwa. Aż nie zesraj się, kurwa.
No, pieniądze, pieniądze. No i gdzie? No nie starczy mi. Radzie może kupić. <laughs>
La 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 la.
La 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 la.
Enemy movement. Scratch that.
No, ogólnie to by się zrzut przydał, nie?
Ale nie można kupić, wiesz?
Misiaczki, no.
Enemy dropping into the A O.
Grenade! Check your fire!
A mi go kurwa ściągnął. Dobra.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. Doj kamień.
Daj, no, daj no tego kamienia, synek, no kurde, później, no to tak, podejdź ino, sona do płota, ino, tak, tak po śląsku, ino.
Tun, tun, tun. Tun, tun. Siu.
You're being tracked by an enemy squad.
Radzio?
Evade and survive.
Kurwa, nie w tą stronę, ej!
Jakaś lampucera do nas strzelała. Tam jest. Tun, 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 tun.
Your squad made it to the safe zone.
<laughs>
Gas is moving.
Tun, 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 tun.
Enemy movement in the area. Cancel my last.
Dobra, jedziemy pomóc Krystynkowi. Tun, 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 tun. Как сука, бля.
No ja pierdolę.
Dobra, Krystianek, siadaj. Robimy awanturę. Tun, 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 tun.
Enemy movement. Moving.
Tun, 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 tun.
Side.
Leżymy, góry!
Pierdolę.
Enemy. Enemy movement in threat left. Moving to my mark.
O kurwa. Tośmy zrobili. Czterech na dwóch. Czterech na dwóch, kurwa, i dostaliśmy na japę.
Welcome to the Gulag.
Ja pierdolę, z wami to, to jak z dziećmi, kurwa, naprawdę, ej.
Fight to win redeployment. Squad mates in the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Tun, tun, tun.
Wchodzi, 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 wchodzi! Aaaa! Ja pierdolę, no z wami jak z dziećmi, kurwa, no.
Fight for your life. Be ready. You're next.
Ej, czy o, orzechy, orzechy mogą się przeterminować?
Ech. No gdzie, no chyba pojebany jesteś, kurwa.
Success means redeployment.
Ty no, bo mam tu malca.
Failure means elimination.
Czekaj. Wróci, wracacie czy nie?
No jak że się mogą przeterminować, kurwa, no. <laughs>
No, wkładałem.
No zależy, czy są z karmelem, czy nie, wiesz, wiesz jak jest.
Enemy K I A.
Krystek, Krystek. Gdzie wracamy?
Dropping back in.
Ciężka kurwa misja, nie mamy tu nic. Tu może dawaj, co?
Moving.
No tam na rzeźnie? No dobra, no. No to kurwa, dawaj na lewo, na tą flagę, na flagę, dawaj, na flagę.
Moving to my mark.
No kurwa, Krystek, będzie to głowę.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Dawaj na dach, tu na dach.
Gulag's closed until further notice.
Inserting additional armor.
I'm
Ja mam chyba.
Squad mates cleared for redeployment.
back! Back, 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 back. Dobra, gdzie wy jesteście, kurwa?
A.
Moving.
Kurwa, na dachu, no zajebiście.
Friendly loadout drops on the way.
Śnieg żółty też może być, pamiętaj.
Hostile located. Moving to my mark.
You've made it to the top five.
A? Skąd? Snajper! A zajebie mnie.
Loading fresh mag!
Kurwa, ma bamba
Ty, no normalnie mam
Got contact!
nawet nie.
przeterminowane orzechy, są obrzydliwe, nie?
You're in the top three. Don't let up now. Some of your squad is outside the safe zone.
Co to tam?
Ty, no tragedia jakaś. Dobra, wy odpalcie, ja sobie. Tak.
Kurwa, nawet sklepu nie ma. Ja jebie. No jestem, jestem, kurwa, dawaj tu do mnie, a nie.
Enemy movement. Cancel my last. Scratch that. Cancel my last.
Widziałem, widziałem, widziałem! Kurwa! Nie wiem, jak to kurwa.
<laughs>
It's all down to you now. Step up.
Cię kurwa nie ciesz!
Cipeczka! Cipeczka!
Cię kurwa nie ciesz, bo cię tam dojadę, kurwa, w tej jeleniej górze.
Gas is moving in. New safe zone located.
Przejebiesz to Krystian do.
Zostań, bo oni są nad tobą, oni są nad tobą, po lewej, po lewej stronie są.
Got contact!
Only two left.
Hostile eliminated.
Oni są tam do góry, do góry, do góry.
Changing mags.
Dobra, to ja sobie faję skręcę.
Granaty, kurwa!
Taking fire! Thermite out.
Na blisko!
They're losing ground.
Ja pierdolę!
Moving.
To boty są! To są boty!
Jebnie cię, jebnie cię, jebnie cię. Coś czuję, że
Take cover!
To są boty, już cię zajebał!
cię jebnie. Odwróć się. Wiem, że cię goni, kurwa.
Z góry, z góry!
Ja pierdolę.
Loading fresh mag!
Przeładuj!
Przeładuj to, kurwa!
Zmień broń! Broń zmień, kurwa!
Dawaj, kurwa, Haniek!
Less than five were still standing.
No i dupę jebane mać.
Next time we'll take that victory. The enemy took that one, but we'll get them back.
Co to było? Dobra, przerwa na papieroska.
No właśnie, no właśnie coś te... Piale.